Przed Tobą krótka opowieść o pracowniczych planach kapitałowych. PPK to wyjątkowy plan kapitałowy, dzięki któremu możesz gromadzić oszczędności na różne cele, na przykład na czas zakończenia aktywności zawodowej, wkład własny na zakup mieszkania, domu, inwestycje w edukację własną bądź dzieci lub dowolne inne plany, jakie sobie wyznaczysz. Skąd się biorą te oszczędności? Wpłaty na PPK pochodzą z trzech źródeł. Od pracodawcy 1,5% wynagrodzenia brutto pracownika. Od pracownika 2% wynagrodzenia brutto. Od państwa z Funduszu Pracy. Korzyści z PPK są tak duże, że chwilami ciężko uwierzyć. Najważniejsze, że dzięki PPK możesz spać spokojnie. Ustawa o PPK, artykuł 3 oraz Konstytucja RP, artykuł 64 gwarantują ochronę prawa własności. Wpłaty pochodzą ze środków własnych uczestnika, jako własność wynagrodzenia. Wynagrodzenie podlega ochronie wynikającej z kodeksu pracy. A przede wszystkim nie musisz nic robić, aby zacząć oszczędzać. Przystąpienie do PPK zależy od wieku. Osoby między 55 a 70 rokiem życia składają wniosek u pracodawcy, aby rozpocząć oszczędzanie. Pracownicy między 18 a 55 rokiem życia nic nie muszą robić, aby zacząć oszczędzać, ponieważ przystępują do PPK z automatu. Dodatkowo kwestia wieku ma istotny wpływ na to, w jaki sposób są wnoszone wpłaty do PPK, które będą lokowane w tzw. funduszach zdefiniowanej daty. Osoby młodsze w większym stopniu będą inwestowały w akcje po to, by wykorzystywać ich potencjał wzrostu. Z kolei w funduszu starszych uczestników PPK większą część inwestycji stanowią lokaty niepodlegające dużej zmienności, takie jak obligacje i bony skarbowe. W miarę upływu czasu inwestycje każdego uczestnika są stopniowo przenoszone z akcji na obligacje. PPK to bezpieczny plan inwestycyjny. Środki są prywatne, dlatego w każdej chwili możesz dokonać zwrotu. Pamiętaj, że im dłużej oszczędzasz i nie wypłacasz zgromadzonych środków, tym większe efekty przyniesie Ci PPK. Zobacz przykładowe wyliczenia, dzięki którym sprawdzisz, jak oszczędzanie w PPK może wyglądać w praktyce. Dobór partnera to kluczowa decyzja w sukcesie Twojego PPK. To on jest wsparciem przy wdrażaniu i merytorycznym przygotowaniu wszystkich uczestników. Pragniemy zwrócić Twoją uwagę na fakt, że ESALIENS TFI jest na polskim rynku już ponad 20 lat. Zarządzamy ponad 100 planami oszczędnościowymi i emerytalnymi dla firm. Zbudowaliśmy solidny kapitał zaufania i zadowolenie tysięcy naszych klientów.
Do usłyszenia.